Siemanko, z tej strony Oskar Dela dla mymma, a dziś moim rozmówcą będzie Michał Michalski. Witam Cię bardzo serdecznie.
Siemanko, dzień dobry, witam wszystkich, witam Ciebie.
No i na sam start takie typowe pytanie, no jak samopoczucie, jak idą przygotowania, no i już zostały tylko 4 tygodnie do walki, więc no jak się czujesz? Czy nie trapią Ci żadne kontuzje i czy wszystko w tych przygotowaniach idzie tak jak należy?
Wiesz co, nie, no urazy są zawsze mniejsze, większe, ale gdzieś tam sobie z nimi daję rady. Stare kontuzje też jakieś mam, to też jest okej. No co, przygotowania idą dobrze, długo już jestem też w przygotowaniach, bo wcześniej moi zawodnicy mieli swoje walki, Tomasz Ostrowski czy Dawid Kuczmarski też mieli swoje, więc ja uczestniczyłem w ich przygotowaniach. No i tak naprawdę przed swoimi przygotowaniami odpocząłem tylko, nie wiem, z kilka dni i zacząłem swoje, więc buduje się ta forma. Samopoczucie jest mega, jak na chwilę obecną, na 4 tygodnie przed, więc już czekam na dzień walki i gryzę klamki. Jeszcze wiadomo, 2 tygodnie teraz ciężkiej pracy przede mną, sparingów i tak dalej, później już schodzę z obciążeń i czekamy na walkę tylko.
A kiedy tak właściwie dowiedziałeś się o tym pojedynku? No bo rozmawiałem wczoraj z twoim rywalem, no to on już o tym, że się będzie tutaj bił, wie od początku roku, no ale nie było jeszcze tematu, że to będzie pojedynek konkretnie z tobą, więc kiedy Wojek przyszedł do ciebie z propozycją, że Bartek Leśko na tej gali w tym terminie i od kiedy wiesz, że już przygotowujesz się konkretnie pod Bartka?
Wiesz co, no nie wiem, z 2 tygodnie przed ogłoszeniem walki tak naprawdę już wiedziałem, że to będzie Bartek. Ja szykowałem się na maj, też praktycznie można powiedzieć, że od początku roku, gdzieś tam, bo wróciłem po kontuzji, po złamaniu, miałem złamanie ręki w tej walce z Dominikiem Humburgerem, wróciłem po tym złamaniu i od razu wziąłem się za robotę, tak naprawdę wiedziałem, że będę bił się gdzieś właśnie w maju albo w czerwcu. Rywali było 2 czy 3, tak naprawdę stanęło na Bartku, no bo w tym terminie w maju nikt oprócz niego tak naprawdę nie mógł się bić. Cieszę się, super, jest to dla mnie motywujące, że to też jest u niego w domu, także że fajnie, że taka walka wyszła. Myślę, że będzie dobra, będzie to dobre widowisko na pewno.
No właśnie wspomniałeś tutaj przed chwilą o tej złamanej ręce, o to chciałem zapytać w następnym pytaniu, no ale skoro już poniekąd odpowiedziałeś, to chciałem, żebyś rozwinął ten temat. Jakbyś mógł powiedzieć, co tam konkretnie się stało, no i na jaki czas wyeliminowało cię to z treningów i z ogólnych przygotowań?
Wiesz co, w drugiej rundzie w walce z Dominikiem złamałem rękę, tak naprawdę nawet nie wiem kiedy. Świadomość tego, że ona jest złamana, miałem w drodze do narożnika między drugą a trzecią rundą, to wiedziałem, że jest złamana, bo już wtedy zacząłem czuć. To była pierwsza kość śródręcza, złamana prawie na pół. Powstawiane miałem druty, 6 chyba tygodni czy 7 chodziłem o drutach.
Doktor Szuba mnie poskładał, także po drutach wyjęłem, zacząłem gdzieś tam już lekko sparować, bić, więc wszystko było w porządku z ręką, więc weszłem w mocniejsze przygotowania i na tą chwilę tej kontuzji nie czuję w ogóle.
Tutaj mówimy o przygotowaniach, tutaj sam wspomniałeś o zawodnikach, ale warto też wspomnieć, że po walce z Dominikiem Humburgerem narodziła ci się córka, gdzie oczywiście ogromne gratulacje z mojej strony, ale chciałem zapytać, jak łączysz właśnie te obowiązki ojca, zawodnika, no jeszcze trenera, czy ciężko jest pogodzić to wszystko w całość i znaleźć jeszcze trochę wolnego czasu, no bo tych obowiązków z pewnością masz całe, całe mnóstwo w ciągu dnia.
Dziękuję bardzo. Dokładnie, wiesz co, no tak, no najważniejsza rola w życiu przede mną, rola ojca, więc tak też się tak naprawdę cieszę, że jest, no córka nam się urodziła po długich staraniach, tak jak mówisz, jestem jeszcze trenerem, zawodnikiem. Staram się godzić to wszystko, czasem jest mega ciężko, no brakuje doby niekiedy, żeby był jeszcze czas wolny. W przygotowaniach to już w ogóle całkiem nie ma o czym mówić, żeby gdzieś ten czas wolny, jedynie co to właśnie tak jak dzisiaj niedziela, chwila luzu, to jest zawsze mój czas dla rodziny, tak go spędzam. No wiadomo, przygotowania, walka już pójdzie, to gdzieś tam trochę tego czasu będzie więcej, bo już tak na sobie się nie będę musiał skupiać. Zostaną mi tylko treningi personalne i gdzieś tam tego czasu będzie na pewno więcej. No w przygotowaniach to wiadomo, trening, spanie, jedzenie, bo całą energię poświęcasz na treningach, więc ciężko z siebie wydobyć jeszcze cokolwiek tak w życiu codziennym, ale daję radę, sprawia mi to ogromną przyjemność. Mówię, no teraz doszła mi ta rola ojca, więc jeszcze kolejna fajna rola życiowa. Daję sobie z tym radę, godzę to wszystko i idzie to wszystko w dobrym kierunku.
No właśnie zapytałem o to specjalnie, no bo następne pytanie, chciałem zapytać o Ankos, tak powiem wprost, no bo wiem, że kiedyś często tam jeździłeś, ale czy teraz, kiedy masz tych obowiązków naprawdę dużo i jak sam wspomniałeś, czasem brakuje doby, to czy masz jeszcze czas, żeby czasem odwiedzić właśnie klub w Poznaniu?
Wiesz co, no szczerze to nie mam właśnie, nie mam tego czasu za wiele, żeby jeszcze pojechać do tego Ankosu, żeby jeździć tak jak kiedyś jeździłem. Mówię, kiedyś to było troszkę inaczej. Nie miałem córki, gdzieś tam jeździłem do tego Ankosu, siedziałem tam całe miesiące sam, także już na tą chwilę nie stać mnie po prostu na to, nie mówię, że finansowo, tylko po prostu, no nie wiem, emocjonalnie, żeby gdzieś tam jechać i siedzieć cały miesiąc, czy dwa, czy 3 tygodnie sam. Teraz już mam rodzinę, gdzieś to muszę tak układać trochę wszystko pod nich też, wiadomo, bo to dzieciak szybko rośnie, zaraz się nie obejrzy, wiesz, ja będę jeździł po obozach wszędzie, już po prostu nie czas na to. Jestem w stanie przyszykować się tutaj na miejscu, dużo sparring partnerów też do mnie przyjeżdża, nawet bardzo dużo, także ja nie muszę za wiele jeździć. Też u siebie mam dobrych zawodników, więc Na chwilę obecną, odpowiadając na twoje pytanie, mówię, no nie byłem w tych przygotowaniach w Ankosie, raczej chyba już nie będę, chociaż zobaczę, może jeszcze teraz okres sparingowy, może jak ktoś będzie stylistycznie podobny pod Bartka Leśko, to może podjadę, a jak nie, no to już mówię, całe przygotowania spędzę w Samuraju we Wrocławiu.
No właśnie, stylistyka Bartka Leśki, super, że do tego nawiązałeś, no bo mam tutaj dwa przygotowane pytania. Pierwsze to jest o jego zasięg. Czy nie obawiasz się trochę właśnie tych jego długich rąk? No bo jak wzrostem jesteście mniej więcej równi, tak odnoszę wrażenie, przestudiowałem sobie twoich rywali, że chyba Bartek Leśko ma najdłuższe ręce wśród twoich wszystkich rywali. Czy nie obawiasz trochę tego zasięgu, że faktycznie ciężko będzie przełamać te jego długie ręce, ciężko będzie dojść własnymi ciosami?
Wiesz co, nie, Bartek chyba wyższy jest ode mnie, to jest z pół głowy gdzieś. Nie wiem, ile ma wzrostu dokładnie. Wiesz co,
Ale nie jest to tak duża różnica jak w przypadku zasięgu rąk.
ja całe życie się biję z wyższymi rywalami od siebie i z większym zasięgiem. Szczerze, to nawet bardziej mi leżą tacy niż zawodnicy mojej postury, czy gdzieś tam z moim zasięgiem. Ja umiem starać się łamać ten zasięg i znaczy wchodzić w półdystans i tak dalej, gdzieś tam daję sobie z tym radę, też dobrze czuję, mówię, dystans w walce i w sparingach z wyższymi. Mówię, no całe życie walczę gdzieś tam z wyższymi od siebie i gdzieś już nauczyłem się walczyć w ten sposób, że nie sprawia mi to gdzieś tam jakiegoś dyskomfortu, ten zasięg.
A czy w przygotowaniach skupiliście się na stójce? No bo Bartek przez kilka miesięcy siedział w Tajlandii, on ze swojej stójki jest znany od zawsze, no ale tutaj można się spodziewać, że no faktycznie będzie ten aspekt stójkowy wyżyłowany naprawdę bardzo mocno, więc czy w tych przygotowaniach skupiliście się na tym, żeby właśnie skutecznie bronić, czy to wysokich kopnięć, które pojawiały się na Instagramie Bartka, czy no generalnie na to, żeby Bartek będzie naprawdę świetnie przygotowany stójkowo?
Wiesz co, ja zawsze w każdych przygotowaniach szykuję się na wszystko, na zapasy parter, stójkowo, wiadomo też stylistycznie pod swojego zawodnika, żeby w walce mi nie zabrakło niczego i żebym był w walce na wszystko gotowy tak naprawdę. Więc cały repertuar MMA studiuję w przygotowaniach, że tak powiem. Mam dobrego stójkowicza, który też bardzo dobrze odzwierciedla. Myślę, że nawet lepszy poziom, na pewno lepszy niż Bartek Leśko w stójce, jest to Dawid Kasperski, z którym bardzo często sparuję, także będę też na pewno gotowy na twardą stójkę, na wysokie kopnięcia kolana, łokcie, cały repertuar, który będzie chciał mi zaserwować Bartek, no bo mówię, robię to tutaj też z naprawdę dobrym zawodnikiem. Na pewno będę na to gotowy, aczkolwiek też sam będę miał swoich gdzieś tam parę asów w rękawie, które będę chciał pokazać w tej walce.
Faktycznie wspomniałeś o Dawidzie Kasperskim, więc tutaj tylko napomknę, no bo w lutym zadebiutował on w KSW, więc jak oceniasz jego debiut w MMA, no i obserwując go na treningach, czy uważasz, że ma on potencjał na to, żeby zostać pełnoprawnym zawodnikiem MMA? No tu oczywiście rozchodzi mi się głównie o aspekty parterowe. Czy uważasz, że on naprawdę ma potencjał i dryg do właśnie uczenia się tych parterowych myczków?
Wiesz co, Dawid to jest urodzony sportowiec, nie? Naprawdę chłonie wiedzę szybko jak gąbka, tego jest bardzo silny. Tą walkę, którą ostatnio zawalczył, no to mówię, zawalczył na 110% swoich możliwości. Na dany okres, na to, co umiał i co mógł wnieść do walki MMA, to wniósł w 110%. No mówię, trenujemy razem, ja go gdzieś tam pokazuję mu tą całą drogę grapplingową w MMA i tak dalej, całokształt tego sportu. On mnie gdzieś tam podciąga w tej stójce, pokazuje mi niektóre myczki i tak dalej. No mówię, jest to sportowiec z krwi i kości, łapie wszystko szybko, do tego jest silny, zwinny, <laughs> twardy. Także myślę, że ma potencjał na pewno ogromny na to, żeby w niedługim czasie stać się pełnoprawnym zawodnikiem MMA.
W porządku. Chciałem jeszcze zapytać o twoją córkę właśnie, ale o aspekt taki, ciężko powiedzieć, czy to jest aspekt mentalny, czy to jest jakaś taka wyjątkowa moc. Pamiętam, że Janek Błachowicz powiedział, że po tym jak urodził mu się syn, to poczuł jakąś taką, to właśnie takie ciężkie uczucie do opisania, że to jest taka dodatkowa jakby siła, dodatkowa moc w tej walce. Więc czy ty w tych przygotowaniach czujesz jakąś taką dodatkową motywację, że faktycznie jest dla kogo to robić i nie wiem, motywuje cię, napędza cię to do działania, czy jakby pomimo wszystko nie zmienia to zbyt wiele w twoich przygotowaniach i no i właściwie toczy się tak zawsze. Czy po narodzinach córki odczułeś jakikolwiek taki przeskok? Właśnie ciężko mi to opisać, ale mam nadzieję, że rozumiesz, o co chodzi, no bo to zawodnicy nieraz o tym wspominają.
Dokładnie, tak. Nie, no to jest, wiesz, no to jest coś wspaniałego, nie? Naprawdę. Odkąd Zosia się pojawiła na świecie, to jak wziąłem ją pierwszy raz na ręce, to wiesz, jakby piorun walnął obok, nie? Skarpetki wywinięte całkowicie na drugą stronę, nie, no coś innego, nie? Motywacja to jest dla mnie największa chyba, jaką miałem w życiu. No, kiedyś, nie wiem, miałem motywację taką, że chcę być mistrzem, chcę być jak najlepszy, a teraz motywacją jest dla mnie moja rodzina. Pozmieniałem swój tok myślenia też trochę, mówię, inaczej podchodzę do sportu, do życia. No jest to naprawdę, Zosia jest dla mnie ogromną motywacją. No nie wiem, jak to ubrać w słowa, żeby to ładnie zabrzmiało, ale wstaję rano i jak widzę jej uśmiech, no pchamy to do przodu, chce mi się iść trenować, chce mi się walczyć, chce mi się ścierać na macie i mówię, sprawia mi to jeszcze dodatkowo ogromną przyjemność, także Motywację kiedyś miałem taką, że chcę być jak najlepszy, a teraz moja rodzina mi sprawia motywację. Daje mi wiatru w żagle i to ogromnego.
Pamiętam właśnie, że Janek powiedział kiedyś, że ojciec bije dwa razy mocniej, więc zobaczymy tutaj właściwie pierwsza walka od kiedy jesteś ojcem, więc zobaczymy, czy te słowa mają swoje pokrycie w rzeczywistości.
Tak.
Przechodząc już powoli ku końcowi, chciałem cię zapytać o plany na zbliżający się rok, a właściwie na już trwające, ale na zbliżające się miesiące. No tutaj faktycznie walka w maju, ale ostatecznie ile chciałbyś razy pojawić się w klatce KSW w tym roku?
Wiadomo, dwa razy. Ja chcę walczyć dwa razy w roku. Chociaż teraz w tym 84 to mi się, mówię, dużo lepiej i wagę robi wszystko i samopoczucie, więc myślę, że jakby była okazja, to też i bym był w stanie zawalczyć 3 razy w roku. Ale w tym roku na pewno dwa razy, raz no teraz w maju i w drugiej połowie roku. Niestety nie mogę zdradzić, ja już tam wiem okoliczności na następnej walki, ale następnej niestety nie mogę zdradzić, bo nie może to wyjść ode mnie. Także na pewno w drugiej połowie roku, no też wiadomo, dużo zależy od tej walki, jak ona się potoczy, czy zdrowotnie wszystko będzie ok, czy nie będę miał jakichś urazów, złamań i tak dalej, bo już kurde kilka razy wiesz, coś planowałem, a wyszło inaczej i tak samo może być tutaj, ale reasumując tak, zakładam dwie walki w tym roku, pierwsza teraz, druga szybko w połowie drugiego roku, także za długiej przerwy między walkami raczej nie będę miał.
Wojek w wywiadzie po gali we Francji bodajże powiedział, że KSW w tym roku, przepraszam, KSW w tym roku odwiedzi Dolny Śląsk, więc czy dobrze gdzieś tutaj łączymy kropki?
Dokładnie, <laughs> dobrze łączysz.
W porządku. No to już przechodząc do ostatniego tematu, chciałem cię zapytać o taki twój pogląd na walkę. Z jednym zawodnikiem się mierzyłeś, drugi jest, właściwie obaj są twoimi kolegami z jednej grupy menadżerskiej, mierzycie się na jednej gali. Andrzej Grzebyk, Adrian Bartosiński, więc jak widzisz ten pojedynek? Już rewanż między nimi, jak wspomniałem, z jednym miałeś okazję się już mierzyć, więc jaki jest twój typ na ten pojedynek, no i jaki masz pogląd na to starcie?
Kurczę, wiesz co, no Bartosz na tę chwilę jest niepokonany, jest pewny siebie, idzie od zwycięstwa do zwycięstwa, szybko odprawia przeciwników. Jeśli go to nie zgubi, jeśli dalej będzie skoncentrowany tak jak jest, no to Andrzejowi będzie mega ciężko, nie? Zaś Andrzej jest jedynym zawodnikiem, który był tak naprawdę najbliżej pokonania Bartosa, bo gdzieś tam trafił go, pamiętam, i później wpadł w niego tak i balachą na nogę to się skończyło, ale trafił go w stójce, że padł Adrian, nie? Więc gdzieś tam był najbliżej. No mówię, no ja bym stawiał delikatnie na Bartosa z racji z tego, że mówię, no jest niepokonany, idzie jak burza, jest sfokusowany. Był teraz na obozie Artnoxa, on też był w dobrej formie, także mówię, no 60-40 na Bartosa.
No to ode mnie to byłoby na tyle. Tu jeszcze oddaję Ci głos dla Twoich kibiców. Zachęć ich, żeby już 11 maja obejrzeli Twój pojedynek z Bartkiem Leśko na gali w Ergo Arenie.
No cóż mogę powiedzieć, no zachęcam, wiecie jak walczę, wiecie co robię w klatce. Po raz kolejny wyjdę tam na pewno zostawić całego siebie, wszystko co mam, żeby tą walkę wygrać. To wam mogę obiecać, że no, będziemy musiał Bartek zabić, żeby tą walkę wygrać i tak będzie i tym razem. Także na pewno będzie to się fajnie oglądało.
Więc ja Ci bardzo dziękuję za tą rozmowę. Jeszcze raz bardzo gratuluję z racji narodzin córki.
Dziękuję bardzo.
Zobaczymy, czy faktycznie ojciec bije dwa razy mocniej. No i jeszcze raz bardzo dziękuję, no i pozdrawiam oraz życzę powodzenia i dużo zdrowia już w tych ostatnich momentach przygotowań.
Super, dziękuję bardzo również Tobie za wywiad i dziękuję. Widzimy się 11 maja.